Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj taka trochę nietypowa pieczeń mięsna, bo będzie to pieczeń z gruszką, pikantną, słonymi rodzynkami oraz musztardą. Mam nadzieję, że tak przygotowane mięso Wam posmakuje. Jest naprawdę bardzo smaczne, więc ja z pełnym przekonaniem polecam. Taką pieczeń można podać zarówno na ciepło, na gorąco, pokrojoną w plastry jako danie obiadowe bądź ciepłą kolację, ale można także ją wystudzić, zawinąć na przykład w folię aluminiową, wstawić do lodówki i po schłodzeniu podawać jako alternatywę dla pieczeni na kanapki, na półmisku mięs z różnymi sosami. To już według uznania. Mam nadzieję, że Wam posmakuje. Jeśli pomysł Wam się spodoba, to przepis i składniki podaję jak zawsze na w w w kropka skutecznie kropka t v, gdzie serdecznie zapraszam, a za chwilę pokażę, jak szybciutko można ją zrobić. I do tego filmiku również bardzo serdecznie zapraszam. Solidną garść rodzynek dość drobno siekam. Posiekane rodzynki przekładam do miski, dodaję do nich taką dość solidną łyżeczkę soli, solidną łyżeczkę czerwonej pikantnej papryki i rodzynki dokładnie obtaczam w tych przyprawach, tak żeby sól i papryka dokładnie je pokryły. One po posiekaniu są takie dość wilgotne, więc przyprawy w miarę dobrze do nich przylgną. Odstawiam je teraz na bok i szykuję mięso. Do miski dodaję pięćset gramów mielonego mięsa. Ja tu mam mieszankę mięsa wołowego oraz yy, łopatki wieprzowej. Dodaję dwie łyżki musztardy, rodzynki wraz z przyprawami. Wbijam dwa całe jajka. I teraz jedna umyta gruszka. Moja jest taka dość duża. Gdybym nie miała dużych, to bym po prostu wzięła dwie mniejsze. Dzielę ją teraz na ćwiartki, pozbawiam gniazdek nasiennych i ścieram na tarce o grubych oczkach. Skórki nie trzeba obierać, bo przy ścieraniu po prostu zostanie w dłoniach. Całą gruszkę wraz z sokiem dodaję teraz do mięsa. I na koniec pół szklanki kaszki kuskus. Ja mam tylko jedną trzecią szklanki, więc dosypię tę jedną trzecią szklanki, a tę brakującą część podmienię po prostu na otręby owsiane. Chodzi po prostu o coś neutralnego w smaku, co zaabsorbuje smak i aromat pieczeni, a jednocześnie podczas pieczenia wchłonie soki z mięsa i owocu, sprawiając, że finalna pieczeń będzie ładna, zwarta i dokładnie o takiej konsystencji, o jaką mi chodzi. Całość teraz dokładnie wyrabiam, mieszając składniki ze sobą na gładką, jednolitą, mięsną masę.
I kiedy masa już jest dobrze wymieszana, a wszystkie składniki równomiernie rozprowadzone, przekładam ją do przygotowanej wcześniej keksówki. A przygotowałam ją w ten sposób, że wyłożyłam ją folią aluminiową, którą delikatnie natłuściłam i dość obficie wysypałam jej dno otrębami. Ta folia aluminiowa to po to, żeby później łatwiej było tę pieczeń z foremki wyjąć. No i wiecie, że ja lubię pieczenie z wierzchu posmarować jakimś dowolnym sosem pomidorowym. W tym wypadku ten sos mi tutaj za bardzo nie pasuje, ale jakoś z wierzchu wykończyć ją chcę, więc posmaruję ją jogurtem oraz przypruszę ziołami. Jedna czubata łyżeczka jogurtu i bardzo cieniutkim płaszczykiem przykrywam pieczeń z wierzchu. Przypruszam suszonymi ziołami. W moim przypadku jest to przyprawa kuchni włoskiej, ale spokojnie może być to na przykład przyprawa do pizzy, czy do spaghetti, oregano, czy dowolne inne ulubione zioła, na przykład zioła prowansalskie. No i tak przygotowaną pieczeń wstawiam teraz do nagrzanego do dwustu dwudziestu stopni Celsjusza piekarnika i piekę na drugiej półce od dołu przez mniej więcej godzinę.
No i po godzinie pobytu pieczeni w piekarniku w kuchni pachnie już naprawdę przepięknie. Pieczeń wygląda tak. Wyłączam teraz grzanie, wyjmuję ją z piekarnika i zostawiam na jakieś dziesięć piętnaście minut, aby lekko stężała.
Wyjmuję ją z foremki i póki gorąca, bardzo delikatnie odrywam folię aluminiową, później może to nie pójść już tak łatwo. I zostawiam do lekkiego stężenia i przestygnięcia, po czym kroję w plastry i od razu podaję. Mm, pachnie po prostu super i już nie mogę doczekać się, kiedy ją pokroję w plastry i podam. Kiedy pieczeń już lekko przestygła, odrywam delikatnie folię od spodu i przekładam ją na czysty kawałek folii, na deskę bądź na talerz, w zależności od tego, co chcę z nią zrobić. Ja oczywiście nie mogłam się powstrzymać i już sobie ukroiłam pierwszy plaster. Jest bardzo smaczna, pikantna, lekko owocowa, naprawdę moim zdaniem przepyszna. Będzie świetnie smakować zarówno na ciepło, jak i na zimno. Gdybym szykowała ją z myślą o podaniu na zimno, to teraz przełożyłabym ją na czysty kawałek folii aluminiowej i na niej zostawiłabym ją do wystygnięcia. Następnie zawijam pieczeń w folię, wstawiam do lodówki, schładzam i dopiero taką schłodzoną wkroję w dowolnej grubości plastry. Ja moją dzisiejszą pieczeń przygotowałam z myślą o podaniu na ciepło, zatem kroję ją póki ciepła. No i oczywiście póki ciepła od razu podaję na stół.
I gotowe, gorące i aromatyczne plastry pieczeni już na talerzu. Podaję je dzisiaj z bułeczką cebulową na maślance. Bardzo proste i szybkie w przygotowaniu, jak je przygotować pokażę w osobnym filmiku i opiszę w osobnym wpisie. W tym skupmy się na pieczeni, bo jest naprawdę niezwykle smaczna i chciałabym Was do niej gorąco zachęcić. Gdyby kamera potrafiła przekazać zapach, myślę, że poszłoby mi to zdecydowanie łatwiej. No ale dodam jeszcze do tego, że robi się ją naprawdę bardzo szybciutko, co zresztą przed chwileczką widzieliście. I przy tak niewielkim nakładzie pracy efekt jest naprawdę bardziej niż zadowalający. No ale koniec gadania. Moja pieczeń wędruje na stół. Ja jak zawsze na koniec życzę smacznego i tym miłym akcentem kończę filmik. Smacznego!